Aby otrzymać świadczenie z tytułu niezdolności do pracy, musisz spełnić warunki, które są zawarte w ogólnych warunkach ubezpieczenia. ZUS definiuje całkowitą niezdolność do pracy jako stan, w którym osoba ubezpieczona utraciła częściowo lub całkowicie zdolność do wykonywania zawodu. Natomiast w ubezpieczeniu definiujemy całkowitą niezdolność do pracy w węższy sposób, co jest dla Ciebie o wiele lepsze. Obejmuje ona niezdolność do wykonywania konkretnego zawodu, który wpisałeś w polisie i obejmuje właśnie możliwość pracy w tym zawodzie. Chcesz zabezpieczyć się na taką okoliczność? Napisz do mnie w wiadomości prywatnej, a przygotuję dla Ciebie rozwiązanie.